Wsadów, trójek, nagrody super i tak dalej.
Żartuję, dawaj, tu na litewski z, z biegiem.
Okej. <laughs> Dobra.
Jakaś fundacja nie dorosła.
No nie mogę po prostu z nim, no widzisz, czy nie?
Weź go wtedy, go dobrze w kadrze widać, dobra? Ci, mikro, ci mikrofonu nie łapie.
Na koszu numer trzy drugi mecz półfinałowy,
Witamy wszystkich na Placu Litewskim,
Gdzie?
kapitan
gdzie odbywa... <laughs> Nie mogę, kurwa, przecież nie da rady, nie zrobimy tego z nim.
Nie, to jest... Nie, trochę za dużo głowy, <laughs> albo musi się cofnąć. Strasznie głowę wsadza, zobacz.
Ty... Ej, wiesz co, nie, nie ma...
Kuba, stój w A czekaj, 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 bo już...
Po co go zawołałeś? To...
cztery do czterech.
Ale Arek, zróbmy to!
Kro, kroczek, kroczek lekki do tyłu.
Połowa meczu za nami.
O, teraz jest okej.
Jeszcze trzy i pół minuty.
Zróbmy to, Arek, bo nie ten, nie, nie pójdziemy zjeść.
Nie na środku, tak lekko go z boku, żeby Piłsudskiego to było widać.
Zobaczymy, co się wydarzy w półfinale.
I mikrofonu, żeby nie było.
Okej.
No mów.
Witamy wszystkich na Placu Litewskim, gdzie organizujemy e, turniej streetball.
cztery cztery.
<laughs> Kurwa, to nie da rady. <laughs> Idź stąd, kurwa, bo nie pójdziemy nigdy, nie? Przecież
Jeszcze raz się ustaw.
Tylko ostatni już, no.
W prawo, w prawo.
no przecież nie zrobimy tego i tak, dobrze wiesz.
Dobrze jest.
Na koszu numer trzy przegrał kosza na spanie kontra kapitan.
<laughs> Plac Litewski to nieprzypadkowe miejsce, w którym organizujemy to. Nie pierdolę.
Drugi mecz półfinałowy.